Hej, witajcie. Jetlag to okropna rzecz i wyglądam już teraz lepiej, mam takie wrażenie, bo pospałem trochę godzin, ale jest 4:00 nad ranem, od jakiejś godziny już średnio ze spaniem. A że jest ciemno, nic się nie dzieje, ile można przeglądać rzeczy na telefonie, no to też i sporo myślenia jest i nie wiem, czemu zawsze w takich sytuacjach włącza mi się ten fragment z piosenki Metalliki o tytule Turn the Page i tam jest coś w stylu, potraktujmy to jako luźne tłumaczenie, i twoje myśli zaczną znowu płynąć, tak jak zazwyczaj, kiedy prowadzisz 18 godzin i nie ma nic innego do roboty. Czy 16 godzin, przepraszam. I tak to trochę jest. Co też sprowadza mnie do przemyślenia pod tytułem, że może ja sam organizuję sobie to wszystko w tak intensywny sposób, żeby nie mieć czasu na za dużo myślenia. <laughs> Ale nie o tym, prawda? Tytuł jest troszkę inny. Wjechał dzisiaj na kanał, dzisiaj jeszcze, znaczy u mnie już wczoraj, a u was jeszcze dzisiaj, materiał dotyczący moich celów na 2019. Jest tam jeden z elementów, który chcę trochę poszerzyć. Przy wiecznie ewoluujących moich przemyśleniach, szczególnie w okolicach celów, których materiałów chyba było 6, nie wiem, na tym kanale. Czas na kolejny materiał o tym i tak sobie myślę, że może od początku. Uderzyła mnie ostatnio myśl, że być może to, co robię, jest tak zwanym rozwojem dla rozwoju, takim elementem, który jest mocno krytykowany przez przeciwników jak gdyby w ogóle całego takiego rozwijania się i tak dalej. Czyli takie rozwój sam w sobie jest celem, co jest okej, z czym się zgadzam, ponieważ jest celem nieskończonym. Czyli możemy się do końca, prawda? Zawsze jest coś nowego, co możemy zacząć robić, czego nowego możemy się nauczyć. I tyle, i ta droga się nie kończy. Natomiast to, czego zaczęło mi w tym brakować po drodze, to tego, co mi to daje. Bo wielokrotnie mówiłem już o tym, że wiadomo, wiedza to jest tak jak ta nora królicza, prawda? Kiedy wydaje nam się, że dochodzimy do momentu, w którym wiemy, okazuje się, że nic nie wiemy i trzeba iść dalej, prawda? Natomiast i z tym się, to jest jak najbardziej w porządku, to jest element procesu, którego nie da się wyeliminować, on zawsze będzie. Natomiast Czy to, co robię, ma jakiś realny wpływ na mnie jako człowieka? Czy oprócz tego nieskończonego celu, czy mam tutaj jakieś cele, że to, w jakich kierunkach, na jakich obszarach się rozwijam, przekłada mi się w jakikolwiek sposób pozytywnie na moje życie, na to, co robię, co mogę robić za chwilę. I wydaje mi się, że chyba jestem tu trochę na etapie po prostu płynę z prądem. I o tym będę też nagrywał materiał dotyczący kariery, bo też mam ten dylemat, a właściwie chciałem trochę o nim poopowiadać, ale chodzi mi o to, że rozwijam się w obszarach, które mnie interesują. Czerpię różnych rzeczy, szukając jak gdyby, idąc za głosem, okej, to brzmi interesująco, to chciałbym wiedzieć, to wydaje się sensowne, ktoś mi coś podrzucił, zauważyłem coś gdzieś i tak dalej. Natomiast nie ma na to nałożonego takiej kalki tego planu użyteczności, tego głównego kierunku. I tak się zastanawiam, czy to nie jest jakiś błąd i czy nie powinienem sobie tego troszkę przemyśleć na zasadzie do czego ma ten mój rozwój doprowadzić, bo bycie lepszym człowiekiem jest znowu nieskończonym celem i w zasadzie bardzo często tylko ja sam mogę sobie powiedzieć, że jestem dobrym człowiekiem, bo mało kto widzi to, prawda, na zewnątrz, albo może inaczej, albo to, co robię na zewnątrz, nie jest jakieś okazałe, prawda? Myślę sobie, że jest to taki moment, w którym powinienem sobie chyba zdefiniować trochę bardziej realnie korzyści idące z mojego rozwoju. Czyli co chciałbym wyciągać z tego rozwoju, bo nawet jeżeli ten rozwój zmusza mnie do myślenia, a na przemyślenia określonych tematów związanych z moim życiem, to nie wiem, czy to wystarcza, bo znowu wracamy do tej króliczej nory, którą schodzę coraz głębiej, ale no właśnie. Nie, dużo niepewności mam z tym związanych i no i nie wiem, kurczę, czy inwestując tyle czasu w rozwój, w słuchanie, pozyskiwanie tej wiedzy, mam z tego jakąś realną korzyść. Jest to jakaś wątpliwość, to znaczy jestem pewien, że mam, bo ona zmienia mnie jako człowieka i zmienia mój sposób patrzenia na wiele rzeczy, ale może chodzi o coś bardziej materialnego? Na zasadzie takiej, że chciałbym robić coś więcej, robić coś realnie, lepiej zarządzić czymś. Nie wiem, no takie, a nie inne wątpliwości. Słuchajcie, nie truję, bo myślę, że tych materiałów sporo powstanie w tym tygodniu, bo do piątku jestem tutaj w Korei i jetlag będzie zbierał swoje żniwo. Jak tam wasz 2020? Dotrwał ktoś do tego momentu, tego materiału? Dajcie znać. Do zobaczenia, hej!